Cześć towarzysze, witam was w następnym odcinku z Minecraft dwa. Tej serii, kurde. To setting, customize. Może teraz. Nie, nie wiem czemu mi nie chce zdjąć tego kaptura. Robiłem sobie nowego skina i teraz... A niech już będzie. E, witam was. Oj, lag. Ten... Dziwne te lagi. W najnowszym odcinku z gry. Z paczki modów w Minecrafcie Minecraft dwa. Jak to nagrywam, jeszcze pierwszy odcinek nawet nie został przesłany na YouTube, żeby go wrzucić. Więc e, gramy. A dzisiaj jest... Nie mam pojęcia, jaki jest dzisiaj plan. Byleby... A, jest dzień, jest dzień. Boże, zapomniałem. E, po pierwsze, dzisiaj musimy zrobić piasek. To jest pierwsze zadanie, jakie dzisiaj musimy zrobić. I zabić parę owiec. Żeby te owce... O, jaki fajny slime, ale on jest chyba agresywny. Straszne lagi mam, nie wiem czemu. Takie ściny. No S P. Wiecie? Może teraz będzie trochę lepiej. Okay, mm, ścinamy drzewo. To jest w miarę temperatura. Mamy taki ala mod. Oj, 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 oj. To by nas mogło zabić. Krótko mówiąc. Okej, idę po wodę i trzeba jedzenie jakieś zdobyć. Jedzenie mamy w domku chyba. Tym się aż tak nie muszę przejmować. Tutaj coś jest. Brudna woda, ale to nic. U. To jest? Nie znam. Nie wiem, co to jest. Tomatilo. Tomatilo. Brzmi jak jakiś ten pomidor, ale nie wiem. Okej, y przydałoby się zdobyć trochę piasku. Oj, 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 dostałem. No cóż, tak bywa. Nie, o, jest piasek. Piasku potrzebuję tak z piętnaście. Jeśli byłoby git. O kurde. Kurde, szybkie. Szybkie tworzenie łopaty.
Muszę zabić te owce w końcu, bo ja bez nich nie opłaca się na tego niszczyć. Lepiej znaleźć owce i je po prostu zabić. Bez tego głupiego szkieleta nie mogę kopać. Gdzie mogą być owce? Gdzie mogą być serio te owce? Więcej roślin. E, e, Chili se zjem. Nie będzie piekło. I podwyższył mi temperaturę, znaczy. Onion. Cokolwiek chcę zjeść, byle móc zbiegać. E, no tak, nie ma nigdzie owiec. Tak serio, jest z tym problem wielki. Schłodzę się. Jest duży z tym problem, że nie ma nigdzie owiec. Może tam by były. Albo tam. Potrzebuję dwóch białych owiec. O, jest jedna owca. Okej, mm. Jak jesteśmy tutaj. Okej, jedna wełna. Mam chyba jedną w domu. Szarej nie potrzebuję. Biała. Biała. Mam dwie. Jeszcze jakby jedną na zapas wziąć. Takie upewnienie. Muszę się napić. Bo woda to jest mój największy wróg tutaj, jeżeli nie będę miał w ogóle wody. Ale mam dziwne lagi. Okej. Mm. Ja. Mamy ponad... Okej. Okay. Trzeba coś zjeść, by tam dobiegnąć. Cebulę też zjem. Biegnę i mam plan, co możemy zrobić, by będzie ryzykowny i pewnie trochę nie w granicach gry, ale po prostu plan mam taki, że wezmę się po prostu zaciukam i o, druga na zapas. Wezmę się zaciukam i wtedy po prostu jak się zaciukam, to będę miał full wszystkiego i sobie wezmę itemy po prostu się zrespię w moim piance.
Czy mam dalej? Mam tak dalej mam. Dobrze, że chciałem wcześniej drewno. Byleby do mnie szkielet nie strzelił. Sorka, jak ktoś by napisał, że nie słyszałem tego szkieleta, bo nie słyszałem. Dlatego, że ja gram bez słuchawek, bo mi się słuchawki psują, muszę sobie kupić nowe i czasami mi odpina, a jak odepnie mi w Minecrafcie, to już całkowicie utnie mi dźwięk. Rozumiecie? Kurde, ale ustawiłem... Chyba se ustawiłem, czy moja mama się drze, jakbyście coś słyszeli. Mamy mało czasu. Przestawiłbym... Nie opłaca się go przestawić nawet. Wezmę sobie po prostu tu, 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 tu. I wszystko tam przerzucę. Okej, i... Towarzysze, żegnam. Jakie nie dostałem obrażeń. Aha, niezłe lagi. Prędzej by już mnie pragnienie zabiło. Towarzysze, żegnam. Będzie. Towarzysze, żegnam. No kurna, możesz mnie zabić w końcu. Towarzysze, żegnam po raz trzeci. A. Do czterech razy sztuka. A. Już mnie noga. A. No cholipcio. Do pięciu razy sztuka. Do sześciu, no co, ja jestem taki wytrzymały. Jeszcze mi się zaczęło kręcić w głowie. O, i teraz ja w końcu. No szkurna! Tego nie przewidziałem. Zapomniałem, że to jest ta wersja, to nie ustawia. E, moja woda, o, naprawiła się pięknie. To lecimy. U! Okej, włączył mi się, coś dziwnego mi się włączyło, chyba czat podgląd. E, Ja! Udało się w końcu! Ja. No zapomniałem, że to nie jest to... O, spanie mnie regeneruje! U, G, G, nieźle. G, jest G. Mm, biorę to. Chciałbym sobie skraftował e, kamienną łopatę, bo potrzebuję tego piachu. Tej nocy nie będę mógł przespać aktualnej, bo mam problem z tym, że... Slimeballa w ogóle zdobyłem. Nie wiem skąd. Przydałoby się tą lepiankę trochę rozbudować i szczerze, zrobiłbym sobie olipcia. Nie gadaj, Kuciak, jak idziesz. Zrobiłbym sobie bazę w górze i to nie taką małą, tylko ja mam pomysł na bazę i sobie ją chyba zrobię, tylko że tutaj, bo mam spoko pomysł i będę chciał zrobić może z tego streama, a ten stream niech się odwali, jak będę robił tą bazę. Nie mam wody, nie mam wody, nie mam wody, nie mam wody. Ta baza będzie podzielona na parę sekcji, takich do przetrwania i zrobię może streama kiedyś, a może nawet dzisiaj, budowania tej bazy. Bo szczerze, siedemnaście, to jeszcze jeden, osiemnaście. Wiem, że trochę popsułem krajobraz, ale mam to gdzieś. Trzeba wyznaczyć, wyznaczę potem miejsce, będzie pewnie stream. Ja wam streszczę tego streama potem. Pewnie nie będziemy, będę chciał z żelazo zdobyć i będę chciał zrobić trochę mechanizmów i może wam urywki z tych, może nagram całego tego live'a z kopania. Bo musiałbym sobie zwolnić trochę miejsca na laptopie, bo z miejscem przy pięćset giga to nie jest najlepiej. Sprawdzę, ile mam. Aktualnie, jak sprawdziłem, mam dwadzieścia cztery giga, więc odinstaluję G T A i możemy robić streama. Zrobiłem, wziąłem to. Hmm, przydałoby się nam trochę kamienia, ale jeszcze bardziej drewno. I chciałbym tajgowe drewno, tylko że O, jest, jest, jest jedno z tych lepszych drzew. No co was tutaj tyle? Więcej was matka nie miała? Biorę to i ścinam. Mu... Czy to jest zwykłe drewno? Okej, to nie, tego nie. Ja chcę tegowe. Tegowe jest ładniejsze. Um, rozbudowałem już paczkę. Jeszcze nie wiem, czy wbiliście. Dodałem jeszcze jednego moda. Czyli za chwilę wam go zaprezentuję. Tylko jak nie zdechnę. Czemu to tyle się ścina? To jest zwykłe drewno. To już nawet nie jest... Nie może... To też ma animację. Bro. Powinien to podstawić. Mamy trochę tego tegowego. Posiałbym z tego więcej. Posadził, znaczy się. Nie posieje. Nie, nie sieje się. Przecież... Okej. Mm. E, Tu, tu, tu. O, cholebka. O, cholipka. Tu, tu, tu. No mieliśmy tam iść, ale nie wiem, czy wbiliście, więc jak wbijecie, to pójdziemy. dwadzieścia. No w sumie i tak bym tam poszedł. A może one tam z góry właśnie przyglądały się? A. Czas bardziej rozplanować nasze działania na aktualnym świecie. E, przede wszystkim kozy nie będę atakował, chociaż koza by dała mięso, a mięso byłoby pożądane. To jest... Nie mamy wody. Więc zetnę to drewno i muszę iść po wodę, bo bez wody to ja zdechnę. Leci na drugą stronę. Pięknie. E, potrzebuję właśnie wody. E, właśnie chciałbym sobie zrobić taki ala źródełko z automatycznym filtrem wody. Czemu ja to mogę jeść? Nie atakujcie mnie. Będę się bronił. One shot, one kill. Jeden strzał, jeden padł. O kurde, z zaskoczenia mi się wziąć. Ahaha, byłem od was lepszy. Więcej wa... Oni serio tam z góry spadają. To tam musi być jakiś król slime'u? Terraria? Terraria, czy to wy? O, czy to ta słynna Terraria? Słynna Terraria, Minecraft Terraria. Oj, lagi są niezłe. Myślę, że chyba zrobię tego streama. Zaraz po nagraniu tego odcinka ruszam ze streama. Będę musiał sobie cały ten mój setup, bo sobie zrobiłem tylko Steam Deck, Steam De- Stream Decka, nie Steam Decka, tylko Stream Decka. Bida Edition. Jest w miarę spoko. Łatwo go się robi, mógłbym kiedyś wam tutorial zrobić. To jest w skrócie zwykły klawiatura numeryczna z innymi bindami.
Brr. Lepianki nie będę rozbudował, skoro i tak się mamy stąd wynieść. Ale aktualnie bym chyba chciał bardzo zdobyć żelazo. Żelazo. Czemu? Nie wiem, ale potrzebowałbym żelaza. Wespnę, wes, wespnę się na górę. Sprawdzę. Okej, e, mam pomysł, towarzysze. Mam taki świetny pomysł. W skrócie wezmę... Teraz zrobię wam szybkie przejście. Wiecie, gdzie to jest? Gdzie jest moja lepianka? O, tu. Po prostu niżej było wejście. Trzeba. E, moja lepianka. I w skrócie robię teraz tutaj cięcie, tylko wrzucę pierw to, żeby nie zapomnieć, do pieca. Niech się przepala, wezmę sobie, dorobię trochę drewna. I zrobię wam cięcie i wam pokażę efekt końcowy mojego pięknego e, jeszcze trochę efekt końcowy mojego... Gdzie mam siekierę? Serio, czy ja jestem ślepy? Ja dam. A tu zapomniałem, że to zostaje. Okay. Tutaj robię cięcie i wam pokażę już po live'ie.
Cześć towarzysze. To jest już po live'ie. Niby się nic nie zmieniło. Poza tym, że nie ma skrzynek i łóżka. A i mam trochę więcej itemów. Trochę lepszych. Ale tak naprawdę tam jest wszystko, co się zmieniło. Chłodno się zaczyna robić. Już chyba jesień nastała. Więc ogrzewanie nie musieli sobie całe zmontować. Chyba jesień. Okej, chodźcie. Baza. To niepozorne jeziorko. Jeszcze będzie rozbudowywane. <gasps> No, trochę kamiennych ścian. Więc są dwie sekcje jak na razie. Sekcja alf, sekcja magazynowa, aka produkcyjna. I sekcja Pa, e, zobaczyć farmę po prostu. Ta, to się pierwsze co rzuca w oko. Moja, o, tego nie patrzcie. To moja własna filtrarka do wody, filtr do wody. Tu mamy piecyki. Aktualnie się nic nie przepalało. Wezmę sobie od razu wyciągnę stąd te. To. To się przyda na potem. E, magazyn tak wygląda, jeszcze nie jest zakończony. Ale chciałem tylko zaprezentować, ile się zmieniło od czasu zakończenia live'a. Tam za chwilę pójdziemy. Tu mam sypialnię z moim pięknym, aksamitnym, białym łóżeczkiem prawilnym. I tu mamy farmy. Na razie są małe, ale będą pięć razy większe. Tu mamy żelazo, ale na razie go nie kopię. Więc zobaczcie. Tu w ogóle znalazłem jaskinię z wodą. To już mogę wydobyć. Nie, nie mogę. Po co to wydobyłem? To nie mogłem. Teraz wam pokażę, jak to wygląda na minimapie. Tak wygląda cała baza na minimapie. Nie wiem, co zmieniłem. Widzicie, tak wygląda cała mapa na minimapie. E, cała, cała baza na minimapie. I chyba już nie jest tak, że nie ma do roboty w tym odcinku. Wszystko zrobiłem na live'ie, zapisy są na kanale. Więc jak ktoś chętny może zobaczyć, tu się dalej przepala. Więc rozumiecie. Zaprezentowałem, co się zmieniło. Mam butelkę wody. Przydałoby się zmienić to na bryki. To po co to w ogóle przepalałem? A po co bryki? To musicie śledzić kanał, by zobaczyć następny live, jak będzie. Yy, paczka modułów pewnie, jak wy to już oglądacie, wleciała na Discorda. Więc towarzysze, na razie, cześć i pa! Widzimy się już w następnym odcinku, nie wiem kiedy. Nara.